Dobry wieczór, lwy, urodzone pomiędzy dwudziestym trzecim lipca a siódmym sierpnia. Witam Was w czytaniu na lipiec dwa tysiące dwudziestego pierwszego. No, kolejnej nocy czytań, gdyż upały są tak straszne, że nie sposób wytrzymać i no, robić cokolwiek w dzień, bo jest straszny hałas za oknem, a przy zamkniętym oknie nie da się przeżyć. Dlatego jesteś, <clears throat> jesteśmy teraz w środku nocy, ale nie szkodzi. Trochę się przestawiłam na tryb nocny, więc możemy jakoś sobie poradzić. Dobrze, to jest czytanie dla osób spod znaku lwa, urodzonych pomiędzy dwudziestym trzecim lipca a siódmym sierpnia. Że proszę tutaj o prowadzenie mnie i wskazanie najlepszych rad i rozwiązań dla osób, o których, dla których jest czytanie. Jeszcze chwileczkę maleńką. Oczywiście dla ich dobra, najwyższego, naj, najlepiej rozumianego dobra tych osób. Oła. Przetasujemy sobie. Już były tasowane. Sobie gdzieś się ała przełożymy. Dobra, i jedziemy. Bo nadal jest gorąco i, i dość paskudnie. Jeszcze tylko wilgotność powietrza się zwiększyła, więc nadal się kleimy. I teraz tak, to jest energia, z którą wchodzimy w ten miesiąc. Tak, ona gdzieś się pojawia z poprzedniego czasu, z czerwca. To są dwie karty takich energii podstawowych, z którymi będziemy mieli do czynienia, będziecie mieli do czynienia w tym miesiącu, czyli w lipcu. To jest karta wyzwania, trudności, jakiejś sytuacji, która nie będzie dla nas prosta. I to jest rada od tarota, w jaki sposób można się zmierzyć skutecznie z tą, z tą sytuacją. To jest ogólna rada do miesiąca, co robić, tak? Co jest Co tarot nam radzi w tej sytuacji, tak, tej ogólnej, jakaś taka bardziej ogólna rada, tak? Co robić, jaką postawę przyjąć, a to jest czego nie robić. No i proszę, mamy tu gwiazdę. A to jest energia, którą przenosimy w następny miesiąc, czyli w sierpień. Dobrze. No, co my tu mamy? Mamy cesarza, mamy czwórkę pentakli, czyli czwórkę denarów, arcykapłankę. To jest dwójka buław, tu mamy pazia mieczy, piątka pucharów, gwiazda i głupiec. No i tak jak sobie patrzymy na ten układ, to szczerze mówiąc, ten cały rozkład nam sygnalizuje pewnego rodzaju taki no, regres. Zobaczcie, wchodzimy w, wchodzicie w miesiąc z energią cesarza, czyli no, w, no w zasadzie czwórki, prawda? Natomiast dominującym wydarzeniem czy, wyda- czy, czy energią jest czwórka denarów. No niby tu czwórka i tu czwórka, prawda? Ale jednak jest zasadnicza różnica pomiędzy kimś, kto panuje w jakiejś tam swojej krainie, a kimś, kto tak jak w czwórce, to jest dość istotne, to Wam tu pokażę bliżej, jak w czwórce denarów strzeże tak naprawdę podstaw swojego bezpieczeństwa finansowego, takiego bytowego, prawda? Strzeże. Przytula tutaj do, do piersi ten swój jakiś skarb i wyraźnie no, stara się nie dopuścić nikogo do tego skarbu. Czyli w zasadzie ja odnoszę takie wrażenie, że następuje zmiana warunków. Tutaj w ogóle niby nie widać jakichś tam tak, tak zwanych trudnych kart, ale jest widoczna jakaś zmiana w waszym życiu. Zmiana jakiejś sytuacji, może, może nie jest to zmiana jakościowa, powiedzmy, jakaś taka ogromna zmiana. Może to być po prostu zmiana jakiejś sytuacji, którą uważaliście za, za pewnik, za coś, co było pod kontrolą.
I wydaje się, że tutaj jest ta zmiana na gorsze. No wkrada się ta niepewność, prawda? Bezpieczeństwo jest już jakby innego rodzaju, innego kalibru. No może, może tak, innego kalibru, bo to nie jest tak, że wy w ogóle nagle popadacie w jakieś, przepraszam, muszę zmienić pozycję, popadacie w jakieś tarapaty i kłopoty, ale tak jakby się zmienia właśnie ten stopień bezpieczeństwa i wpływu na swoje, na swoje życie i na swoje warunki życia. Może w ten sposób. Mimo że nie ma, powiedzmy, dramatycznych wydarzeń, bo tutaj nic ogromnie jakiegoś, no, no nie ma żadnych kart, które by mówiły o, o dramatyzmie wydarzeń, ale mimo to podejmujecie wyzwanie dwójki buław, czyli tak naprawdę poszukiwania nowych rozwiązań, wkraczania na nowe drogi, tak to się mówi, ale jest to karta w pozycji trudności, więc no nie wiadomo, czy wy te drogi znajdziecie, skoro to jest trudność, no ale podejmujecie się, bo to jest takie wydarzenie trudne, ale no, do zrobienia, takie, które właściwie należy zrobić. Wyzwanie w tej sytuacji, jaka tutaj zaistniała. Być może być, może być i tak, że świadomie rezygnujecie z czegoś, że świadomie za, zadowalacie się czymś mniejszym. Właśnie po to, by móc sobie przygotować nową drogę. Być może ta droga będzie, będzie wymagała jakichś nakładów po prostu. I trzeba będzie zadowolić się mniejszym. O Jezu, no to co ja zrobiłam z tą myszą? Nie wiem, czy to się dalej nagrywa. No dobrze, zobaczymy. Dwójka buław to jest generalnie planowanie, to rozpoznawanie, czego się chce, czego się nie chce, jak to w ogóle zorganizować, żeby w ogóle móc pójść w nową stronę, rozpocząć jakieś nowe przedsięwzięcie. To jest moment planowania, ale w zasadzie, w zasadzie wy wiecie, już wiecie, że musicie wejść na tę drogę, to jest taki moment. I nawet macie jakieś pojęcie o tym, dokąd ta droga ma prowadzić. I ta postać, no, przerobiła sobie tutaj geograficznie sprawę, prawda? Stoi, stoi globus, ona patrzy przez okno, gdzieś tę drogę pewnie widzi, jakiś tam pomysł ma, ale jeszcze nie wie, kiedy to ma zrobić, w który moment jest najlepszy.
Jeszcze nie wszystko wie. Jak również dwójka buław to może być jakaś struktura. Struktura, w którą wchodzicie albo w której jesteście i ona też, na przykład struktura, z której byście chcieli wyjść, jako, skoro to jest wyzwanie. I być może, na, teraz mi tak przyszło do głowy, że być może to być taka sytuacja, że macie na przykład fantastycznie płatną pracę, ale coś wam nie, nie pasuje w tej instytucji, w której pracujecie, w tej firmie, w, w układach tam panujących. Właśnie miejsce wasze w tej strukturze może wam nie odpowiadać i dlatego będziecie skłonni zadowolić się jakimiś mniejszymi przychodami na przykład, prawda? Może być i tak, ale też i niekoniecznie. To, to jest tak akurat mi przyszło do głowy jako, jako ilustracja, cóż to może być za sytuacja. Bo że ona jest związana z jakimś wymiarem ziemskim i takim materialnym, no to widać i po cesarzu, i po czwórce denarów. Czyli co teraz zrobić, jeśli to jest ten kłopot? Może zmiana tej struktury, może w ogóle poszukiwanie jakiegokolwiek innego rozwiązania niż, niż to, które tutaj istnieje. Jeśli to jest kłopot, to mamy pazia mieczy. No, jako taką podpowiedź od tarota, jak sobie poradzić z tą sytuacją, w jaki sposób szukać tych nowych dróg. No dziwna to jest rada, bo tak naprawdę to tarot tutaj nie radzi, a uprzedza, moim zdaniem. Uprzedza, że by ta droga, w którą chcecie się wybrać, była w ogóle łatwiejsza do przejścia, to musicie się wiele rzeczy nowych dowiedzieć, nauczyć. No bo paź jest, paź mieczy jest takim początkującym myślicielem, bo jednak jest to środowisko powietrzne, czyli, czyli żywiołu, żywioł powietrza, czyli myśli, tak? Więc to jest taki studencik zazwyczaj. Czyli przed wami jakaś nauka. Czegoś się musicie nowego dowiedzieć, żeby ta nowa droga mogła wam coś przynieść. I w zasadzie tutaj naprzeciw wychodzi wam energia Energia arcykapłanki, która jest energią, mm, która będzie wam, będzie wam ta energia towarzyszyła. Ona jakoś się zaznaczy w, w tym miesiącu, więc być może kapłanka jest to osoba, która wie, ale też trzeba powiedzieć sobie, że to nie jest jedyna, jedyny jej atut, że ona, że ona wie. Ona jest intuicyjną ogromnie osobą, więc można by też powiedzieć, że być może znajdziecie tę całą drogę, jakiś, ciągle mówię droga, droga, ale no jakoś to trzeba nazwać. Natomiast to może być po prostu jakieś nowe rozwiązanie, jakiś wybór, którego musicie tutaj sobie dokonać między czymś a czymś. Zazwyczaj jest to jakaś, wiecie, no co nazywamy drogą? No drogą nazywamy jakąkolwiek, jakikolwiek szlak, którym do tej pory nie szliśmy, ale musimy sobie jakiś wybrać. No, mówi się ścieżki życia, no więc my poprzestaliśmy na drodze. Trudno, jakoś to trzeba nazywać. Nowe rozwiązanie w życiu. Ja nie mówię, że to musi być od razu cała autostrada życia, prawda? Główny nurt. Wcale niekoniecznie. To jest rozwiązanie dotyczące tutaj tej kwestii ziemskiej, tego, że mieliście więcej, znaczyliście więcej, a macie teraz mniej i musicie bardziej o to dbać. I bardzo możliwe, że jest to właśnie wasz wybór, ponieważ coś wam nie pasowało, musieliście zrezygnować z tej pozycji cesarza na rzecz trochę skromniejszej pozycji, w której trzeba się będzie bardziej liczyć z utrzymaniem bezpieczeństwa. Więcej być może wysiłku i uwagi będzie was to kosztowało, ale będzie chyba to warta gra świeczki, ponieważ prowadzi was do arcykapłanki, więc do kogoś, kto jest mądry, kto wie, kto czuje, kto rozumie, kto ma intuicję ogromną. Może świadomie rezygnujecie z takiej pozycji cesarskiej na rzecz, na rzecz bardziej duchowej strony. Jednak arcykapłanka ma, jak wszyscy, jak tutaj widać, prawda? Bardzo to jest mądra istota, to na pewno. To też jest jakiś tam wybór, bo to przecież jest też dwójka. Być może jest to ten wybór pomiędzy życiem absolutnie na ziemi i życiem duchowym.
Jest to niezwykle uduchowiona osoba, aczkolwiek ona ma, bo jest jeszcze arcykapłan, prawda, więc on jest taki bardziej, no powiedzmy sobie, religijny, bardziej w tych strukturach takich uznanych religii. Natomiast arcykapłanka jest po prostu wolnomyślicielką. Ona jest absolutnie połączona ze wszechświatem, jej myśl jest wolna i, absol- i, i buja sobie w, we wszechświecie i rozumie to, co się dzieje. Także bardzo jest możliwe, że w tym momencie zdecydujecie na zmianę kierunku jakby waszego życia. Z takiej ziemskiej egzystencji, w której mieliście pełną kontrolę i władzę nad tym, co się dzieje, na rzecz, yy, powiedzmy sobie, życia duchowego. Decyzja, no to, to, to teraz też trochę inaczej wygląda, no bo to jest trudność z wyborem drogi, to jest, to jest dwójka, więc trudność z, po, z podjęciem decyzji. No oczywiście, że tak. To nie jest łatwa decyzja. Na ogół nie jesteśmy w ogóle sami, sami w tym życiu i powiedzmy zmiana jakości życia naszego pociąga oczywiście zmianę jakości jeszcze kilku osób. Zmianę jakości życia jeszcze kilku osób, w związku z czym no to nie jest łatwa decyzja. Tym bardziej, że na tej drodze, którą wybralibyście, należałoby się jednak wiele nauczyć. Bylibyście na tej drodze takimi początkującymi paziami. No ale to jest oczywiście do ogarnięcia poprzez naukę. No dobrze, co może Was w ogóle wspomóc w podejmowaniu decyzji w tym miesiącu? Jaką postawę Wam rekomenduje tarot? I mamy tutaj piątkę, piątkę pucharów. I zważywszy, że jest to no, rada tarota, to może ona mówić w zasadzie tylko tyle, bo to jest, to jest jakaś tam karta, która mówi o tym, że no tak, coś straciliśmy, pochylamy się z żalem nad tym, co właśnie od nas odchodzi, w jakikolwiek sposób to straciliśmy, nie zważając zresztą specjalnie na to, co nam jeszcze zostało. Skupiamy się na stracie tutaj, na tej, na tej karcie i myślę, że, przepraszam, ale to jest znowu straż pożarna.
Myślę, że o, tutaj tarotowi raczej chodzi o to, żebyśmy się pogodzili z tymi stratami. No, stratami. No, to jest pogodzenie, to, to jest żałoba, prawda? Także doznaliśmy jakiejś straty. I tarot mówi, pogódźcie się z tym. Oprócz tego, co wam tutaj zniknie, to jednak wam coś zostaje. I no nie ma sensu siedzieć i tutaj rozmyślać nad tym, co się ma, a czego, czegoś, właściwie nad tym, czego się już nie ma, co się straciło. Bo to nie jest dobry pomysł, żeby tak rozpamiętać. To aż się prosi, żeby te karty tutaj rady i przestrogi przełożyć. No ale niestety jest jak jest. Więc można przypuszczać, że będziecie mieć wątpliwości co do tej, tego nowego wyboru, właśnie dlatego, że będzie niósł za sobą no, jakieś pomniejszenie w waszym życiu. Już nie chcę tego nazywać stratą, no bo jest to coś, na co się sami decydujecie. Czyli jakieś pomniejszenie dobrobytu, no może, może tak. A tu naprawdę nie ma nieszczęścia. Czwórka pentakli to też jest bezpieczeństwo, tyle tylko, że no, najwyraźniej należy się liczyć z tą materialną stroną w tym miejscu, w czwórce pentakli, czyli tam denarów. Natomiast no, imperator, cesarz to chyba takich problemów nie ma. I teraz mamy kartę gwiazdy, czego nie robić. No, naprawdę jest to bardzo trudne miejsce dla gwiazdy. Może mówić o tym, że ten wybór arcykapłanki, obydwie te, obydwie te karty, obydwie te postaci sięgają gwiazd. Być może ona mówi o tym, zastanówcie się, bo no tak do końca nie bardzo widzimy waszą rolę w tym momencie, możliwość wejścia w taką energię arcykapłanki. Możecie tego chcieć, ale jakby chyba to nie jest specjalnie rekomendowane. To może być jedno takie rozwiązanie. Drugie rozwiązanie może być takie, znaczy druga, drugie ostrzeżenie może być takie, czy, czy przestroga, że okej, wszystko jest pięknie i można tam z czasem coś osiągnąć, ale to nie jest ten moment, w którym macie, możecie liczyć na spełnianie, spełnienie swoich marzeń. Może jest za wcześnie, może wy jesteście zbyt niecierpliwi i chcielibyście już tę gwiazdkę sobie ściągnąć tym sznureczkiem i żeby trafiła do waszych rąk, ale tego jeszcze nie róbcie. Być może jesteście nieprzygotowani, jednak arcykapłanka, nie osiągniecie pozycji arcykapłanki korzystając jedynie z pazia mieczy, ale ja myślę, że to jest, paź mieczy jest naprawdę początkującą energią, więc jeżeli wy byście taką decyzję podjęli, że zmieniacie ramy swojego funkcjonowania tak diametralnie, że od cesarza chcecie przejść do arcykapłanki, czyli z takiej pozycji ziemskiej, pewnej władzy, chcecie się tej władzy tak naprawdę absolutnie wyrzec i funkcjonować na polu czysto duchowym, no to powiedzmy sobie, że energia pazia mieczy jest dobra tylko na początek. I być może w tym momencie gwiazda mówi, kochani, jeszcze nie jest pora na tego typu działania, takie jakie ma, jakie może prowadzić arcykapłanka. Może być również przestań, nie poganiaj marzeń, marzenia przyjdą, w odpo- zostaną zrealizowane w odpowiednim momencie, ale to nie jest ten moment. Więc w zasadzie wygląda to tak, że smucić też się nie powinniśmy, chociaż no, powinniśmy być świadomi, może tak, że powinniśmy być świadomi straty, że żebyśmy nie robili czegoś pochopnie bez przeprowadzenia pewnego rachunku zysków i strat, ponieważ naprawdę to jest bardzo y, diametralna zmiana tutaj pokazana, więc te straty mogą nastąpić. Może, no, jeżeli zmianę, powiedzmy, warunków życia nazwiemy stratą, no tak, musimy coś poświęcić po prostu. I musimy poświęcić materialną stronę życia. No, kapłanka też musi coś jeść, więc ten e, czwórka denarów tutaj Wam zapewnia absolutnie, no chyba że się praną już żywi, to może. E, ale e, czwórka denarów zapewnia Wam bezpieczeństwo. Tu nie ma mowy o niedostatku, ale na pewno jest to inny kaliber dostatku niż w przypadku cesarza. I być może piątka, miecz, piątka pucharów uprzedza Was o tym. Dokładnie. Pamiętajcie, że będą pewnego rodzaju straty i musicie się na to przygotować, a nie siedzieć i potem lamentować. A marzenia to niestety na kiedy indziej. No i mam takie poczucie, że No cóż, wejdziecie na nową drogę, no zdecydowanie. Zde- coś zadecydujecie. Nie wiem, czy przy pełnym, przy pełnym zestawie danych, które pozwalają podjąć taką decyzję, ponieważ wchodzicie na, na drogę głupca, zaczynacie zupełnie od zera, będziecie do tej kapłanki musieli dążyć. To jest głupiec, ale no wiadomo, że głupiec w zasadzie może, jest potencjalnie nosicielem wszystkich możliwości, które się mogą spełnić w ciągu życia, wszelkich osiągnięć. On dysponuje wszystkimi czterema żywiołami, więc może was spokojnie doprowadzić do pozycji kapłanki. Nie ulega wątpliwości. Choć na razie jest energią lekkomyślną, bardzo, bardzo młodą, ale jest szczęściarzem. Zobaczcie nawet tutaj, jeśli on nawet wpadnie, spadnie tutaj z tej skarpy, o istnieniu której w ogóle nie mam pojęcia, ale jeśli nawet, to mamy tutaj podłoże, spadnie tutaj co najwyżej na kwiat życia. Także jest to bardzo, bardzo dobra pozycja do zaczynania, bardzo bezpieczna, która pozwala nam na robienie różnych lekkomyślnych rzeczy, ponieważ one za, zwykle nie mają swoich konsekwencji. Głupiec jest po prostu szczęściarzem. To wygląda na to, że to wyzwanie w tej, tej zmiany jest dość lekkomyślnie podjęte, skoro zaczynacie tym głupcem. Jest lekkomyślnie podjęte, ale musicie mieć, ale możecie mieć pewność, że przynajmniej jest to maksymal, maksymalna ilość szczęścia i lekkiego serca, tak? Żadnych trosk, on nie wie, że nie umie latać, więc lata i, i nie boi się żadnych przeszkód. Także nawet ta wasza, ta wasza tutaj rozterka, którą będziecie mieli, tak naprawdę będzie dotyczyła, czy dokonać tej zmiany, czy nie dokonywać. Wejść na tą nową drogę, czy nie wchodzić. I to jest na tym poziomie. Ale jak już zdecydujecie, że tak, jest to coś, co chcę robić i nie przywiązujmy się tutaj do tych moich dywagacji, że tutaj życie duchowe, tutaj, tutaj taka, taki plan ziemski. To naprawdę mogą być bardzo różne sytuacje, ale powiedzmy sobie dość kontrastowe, że rezygnujecie z czegoś, Na rzecz czegoś innego, co jest absolutnie różne. I stąd pewnie mm, trudność w podjęciu tej decyzji. Ale głupiec ma bardzo dużo szczęścia i jest radosny i w zasadzie to świetny prognostyk na beztroski sierpień. Dobra, to w zasadzie ja już chyba się z Wami pożegnam. Powiedziałam Wam wszystko, co te karty tutaj mogły mi, co mi przekazały, co ja z nich zrozumiałam. Życzę Wam fantastycznych wakacji i do zobaczenia, znaczy nie do zobaczenia, do usłyszenia w następnym czytaniu na kolejny miesiąc. No zobaczymy, bardzo jestem ciekawa tego Waszego miesiąca i, i faktycznie, czy będzie on taki beztroski. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz. Dziękuję, że byliście ze mną i dobranoc.